Siemano ludzie, z tej strony Blundi, to jest kolejny odcinek ze Spróbuj się nie zaśmiać, ale tym razem coś nieco innego niż tamte, niż poprzednie odcinki, tylko tym razem taka wersja anime. No to zaczynajmy. Tradycyjnie, zanim zaczniemy, no trzy, powiedzmy z cztery łapki w górę, kolejny odcinek ze Spróbuj się nie zaśmiać, może jakieś inne filmiki znajdę, żeby nie było to o anime. I subskrybujcie kanał. No i lecimy.
Spóźnię się!
Aha.
Potrzebuję więcej ludzi, jeśli mam zachować żelazny tron. Żołnierze, mobilizacja!
Serio Gra o Tron nawet wsadzili do anime.
Zmobilizować to możesz się najwyżej do ruszenia dupy, żeby samej poszukać kandydatek do kółka muzycznego. Zawsze to lepsze niż ósmy sezon Gry o Tron.
Słyszałam, że jest tu niezła dupeczka.
Plus jeden, zgadzam się, zgadzam się.
A, czyli jesteś jedną z tych.
Gra o Tron to syf.
No, to brakuje jeszcze tylko kogoś zorganizowanego, zrównoważonego i zdroworozsądkowego.
A wy nie jesteście?
Macie jakąś szamkę? Nie zdążyłam rano zjeść śniadania.
Tylko wysokokaloryczne i obfite w węglowodany przekąski.
Nie do końca to...
Zwane potocznie słodyczami.
Nie musisz mi dwa razy powtarzać.
Jak tak dalej pójdzie, to w ogóle nie zajmiemy się muzyką.
Ploteczki dziewczyn rozmowy mogą nie skończyć się nigdy, lecz lekcje kończą się, więc... Dobra, skoro dołączyłaś do kółka, to potrzebujesz instrumentu.
Ja pier...
Proponuję gitarę.
Ale nie umiem grać na gitarze.
A na czym umiesz grać?
Dajcie jej trójkąt.
Na kastanietach.
Brzmi jak świetne dopełnienie pozostałych instrumentów.
Kupuj kurwa gitarę.
Mówiłaś, że nie chcesz gitary.
Ale to była miłość od pierwszego wejrzenia.
Nie stawaj na drodze miłości!
Gdzieżbym śmiała?
Przecież jesteś spłukana jak woda w klozecie.
Mogłybyśmy znaleźć dorywczą pracę i pomóc jej uzbierać.
Jak większość ludzi w tych czasach koronawirusa.
Szlachta nie pracuje. Bardzo chcesz tę gitarę, dziecinko? Dobrze, ciocia Mugi ci ją kupi. Odwdzięczysz się później.
Wstawaj, za 3 godziny szkoła, nie zdążysz się naszykować.
Ja pier... Podtekst.
Co powiesz na trójkącik?
Dobra, skoro masz już gitarę, może
Podano do stołu.
Dobra, skoro już się najadłyśmy, może
Zawaliłam sprawdzian.
Do licha ciężkiego.
Muszę się uczyć.
Dochodzę, dochodzę, zaraz będę.
Dajcie jej skończyć zdanie.
Już jestem. To ja, SMS twój.
Zdałam.
Tak szybko?
To jest bridge. Nie ma czasu na przyciąganie wątków.
Co?
Co?
Wstawaj! Nie mówiłaś, że dzisiaj macie odcinek na plaży?
To ma być słusznie zacząć anime.
HSV, który mamy rok?
69 rok.
Nie uważacie, że kompozycja kadru w anime często jest dziwna?
Nie znasz się!
Zgadzam się.
Nawet w okruchach życia potrzebny jest fanserwis.
Miałyśmy ćwiczyć grę na instrumentach.
To jej chyba nie trzeba już.
Steknie.
O, Matko Boska, plaża i wspólna kąpiel. <laughs> Nie wiem, czy moje serce to wytrzyma.
I zawału dostanie.
Gdzie jest baza rebeliantów?
Nie to uniwersum.
Wszystko tutaj mogą wsadzić. Ja tutaj pójdzie do takich filmikach anime tego typu, niedługo będą kuźwa hobbity latały.
To wszystko była wina Ritsu, ale trzeba przyznać, że z honorem zginęła za swoją sprawę.
Ej, przecież żyję.
Czasem mam wrażenie, że ciągle słyszę jej głos.
Ej!
O, kochanie, założyłaś kamizelkę nie dość, że na lewą stronę, to jeszcze tyłem naprzód.
Czyli w sumie dobrze.
Co?
No bo przecież minus i minus dają plus. Czyli jedno niweluje drugie.
To tak nie działa.
Ogłaszam czerwony alarm. Nasze kółko nie jest oficjalnie uznane przez szkołę.
Matematyka, no, czasem nie jest taka potrzebna.
Musimy znaleźć opiekuna albo wyrzucą nas stąd na zbity ryj.
Jakby była.
Gdyby tylko był w tej szkole jakiś nauczyciel z pojęciem o muzyce i mroczną przeszłością wprowadzającą pozory złożoności charakteru.
Niemożliwe, nie znajdzie takiego. Idealny nauczyciel nie istnieje.
O wilku mowa.
Zostań opiekunem naszego kółka.
Nie.
Proszę.
Nie.
Wyjebcie ich, wyjebcie ich i żeby to
Błagam!
Zrobię ci loda.
skończyło.
Obetną nam zasięgi.
Ritsu, nie możesz.
A bo co? Bo w dzisiejszym świecie poprawności politycznej nie można nawet poruszać takich tematów tabu jak seks, a wykorzystywanie go jako narzędzia do osiągnięcia własnych korzyści jest niemoralne?
Nie w tym rzecz. Zrobić to jej możesz co najwyżej minetę.
Może jest trapem? Ostatnio wszędzie pełno tego tołatajstwa.
Właściwie to identyfikuję się jako helikopter bojowy Apache.
Na co mam patrzeć?
Ej, nie zmieniajcie tematu, na nic się nie zgadzam!
A za ciasto?
Zgoda!
Ona ma januszowe oblicze.
Janusowe oblicze.
Na dniach otwartych szkoły zagramy koncert.
Januszowe.
Więc dobrze byłoby
Więc dobrze byłoby coś przekąsić i się napić.
Po co ja się w ogóle produkuję?
Masz rację, opuść tą gromadkę.
Było zajebiście. Muzyka zupełnie nie przeszkadzała nam w śpiewaniu.
Tylko dla bardzo luźnej definicji słowa zajebiście. I muzyka, jeśli już o tym mowa. I zdecydowanie nie pokazałam majtek.
Nie, nie pokazuj, nie chcemy oślepnąć.
Twoje majtki mają już nawet własny fanklub.
Mówię nie, to kurwa nie!
Impreza bożonarodzeniowa.
Tyle jedzenia! Sama przyrządziłaś, Yui?
Nie, wszystko zrobiła Ui. Ja mam bana na kuchnię.
Chuj! Zaraz, a coś zrobiła chuj?
Siorka potrafi przypalić nawet wodę. Pora na wymianę prezentami!
Wylosowałam prezent od Mugi. Ciekawe, co dostałam.
Nie.
Zaczynamy kolejny rok nauki.
O nie.
Jak ten czas leci?
Nie dostała wibratora.
No przecież minęło dopiero 5 minut od początku filmu.
Co?
Co? Subtelna zmiana tematu. Moja siostra też poszła do naszej szkoły.
Wyglądasz jak siedem nieszczęść. Szanuj ty się, dziewczyno. Co ty, wstydu nie masz? Cześć wszystkim. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze dogadywać. Perfidne lafiryndy mają na ciebie zły wpływ. Tylko ja wiem, jak się tobą zająć. Tylko ja.
Czy ona zdaje sobie sprawę z tego, że teatralny szept doskonale słychać?
Ach, siostrzyczka ideał.
Przydałyby się jakieś nowe twarze w naszym kółku.
Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Zobaczcie, kto z własnej i nieprzymuszonej woli zdecydował się dołączyć do kółka muzycznego.
Co cię do tego skłoniło?
Dołącz kurwa do kółka.
Nie chcę o tym mówić. W każdym razie witamy.
Straszny walony koń.
Czyli będziemy teraz ćwiczyć grę na instrumentach?
Przyzwyczaisz się.
To co robicie całymi dniami?
Opychamy się i opijamy. Dołącz do nas. Mamy ciastka.
Nie! Nie przejdę na ciemną stronę! Hej.
Usiądź, człowieku.
Hinata, ty głupku.
Debil.
Kurczę, nie mam wyboru.
Zajebała go, zajebiście! I nie wracaj, bydlaku. <laughs> A kujon już ma ściągi.
Na wszelki wypadek zamontowałam pod twoim krzesłem silnik odrzutowy. I jak wrażenia po zostaniu astronautą?
W ułamku sekundy zderzyłem się z sufitem! Mimo to jestem pełen podziwu, że stworzyłaś coś takiego.
Bądź wdzięczny, że ci pomogłam. Odnieśliśmy sukces, Takeyama.
Było perfekcyjnie, ale mów mi,
Jesteś następny, Takamatsu.
Ha? Co mam zrobić?
Musisz skupić na sobie uwagę.
Myślałem, że to zadanie Hinaty.
Słyszałeś o tym, jak chłopiec wołał wilk?
Powtarzając kłamstwo, tracisz zaufanie.
No właśnie!
Niemożliwe. To dlatego przygotowałem.
Nie tylko anime.
O kurwa!
No, też nie wiedziałem, że z Thomas się rozmnażają. Martwy już teraz mam. Trzeba przyznać, że jesteś martwy na...
Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek, z buta wjeżdżam. Z buta wjeżdżam, z buta wjeżdżam.
Ja bym to drabiną przyjebał, byłoby lepiej.
Kurwa znowu.
Nie, kolejny martwy ma tutaj filmik z jakimiś z martwymi memami. I oni już wiedzieli na tym statku, co istnieje.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Możecie być, towarzysze, przekonani, że my tak samo jak wy jesteśmy ulepieni z tej samej gliny i nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali.
Policja nas ulepiła? Co on pieprzy?
I to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie?
Ich kann nicht schlafen.
Kurwa! Nic kurwa! Co kurwa? Jedź to kurwa! Więc to tak kurwa! Tak kurwa! Ja cię zapierdolę kurwa!
In on the cold hard ground. Trouble, trouble.
Do you want a bit of snow? Man. Masz coś do mnie?
No i tym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało, coś przypominam o zostawieniu łapki w górę i suba. No i narka.